Punkt przywracania systemu to inaczej kopia zapasowa ważnych plików i ustawień systemu operacyjnego Windows, której można użyć jako przywrócenia systemu do wcześniejszego punktu w czasie w przypadku awarii lub niestabilności systemu. Punkty kontrolne mają wpływ tylko na pliki systemu operacyjnego i aplikacji, ale nie na dane użytkownika. Twoje zdjęcia, muzyka, dokumenty pozostają nadal aktualne. Aktywując tą funkcję, Twoja kopia Windows tworzy te zapamiętane migawki zwane punktami przywracania od momentu ich włączenia. Kiedy nadejdzie najgorsze, a komputer zacznie działać niestabilnie, możesz użyć właśnie przywrócenia systemu poprzez utworzony punkt, aby przewinąć komputer do jego ostatniej poprawnej konfiguracji, jaką pamiętasz, że działała dobrze. W pierwszym kroku udamy się do zarządzania usługami i odnajdujemy jedną z nich o nazwie Dostawca kopiowania w tle oprogramowania firmy Microsoft. Upewniamy się, że usługa ta jest włączona z trybem ręczny bądź automatyczny. W właściwościach systemu udamy się do zakładki Ochrona systemu, w której znajdują się określone możliwości konfiguracji punktów kontrolnych systemu. System Windows nie tworzy automatycznych punktów, dlatego musimy je aktywować. W oknie zaznaczamy naszą systemową partycję i w kolejnym oknie zezwalamy na tworzenie punktów ratunkowych. Na dole suwakiem rezerwujemy wolną przestrzeń dysku twardego dla ochrony systemu. Im więcej miejsca przeznaczymy, tym więcej punktów zostanie utworzonych, a każdy z punktów ma swój odmienny rozmiar. W ten sposób aktywowaliśmy automatycznie tworzenie migawki bieżącego stanu plików systemowych i rejestru zarządzane przez system. Jeżeli chcesz utworzyć punkt przywracania w tej chwili, to zawsze przez ten przycisk przygotujesz swoją migawkę systemu. Nadajemy mu dowolną nazwę, a po chwili kreator zapisał bieżący stan komputera, który możemy zobaczyć na liście punktów przywracania komputera. Ilość tych punktów ratunkowych będzie dostosowana do określonej przez nas ilości wolnej przestrzeni na nośniku danych, co w praktyce oznacza automatycznie kasowanie tych najstarszych kopii systemowych. W harmonogramie zadań odnajdziemy zadanie, które samodzielnie tworzy punkty przywracania systemu. System Restore nie zawsze jednak sprawdza się w praktyce. Bez większych modyfikacji zadanie to nie zawsze wykonuje czynność, do której zostało powołane. Dlatego stworzymy teraz swoje własne zadanie.
Nadamy mu dowolną nazwę z możliwością szerszego opisu, a tutaj nadamy uprawnienia do wykonywania tego zadania przez system. W wyzwalaczu ustalimy systematycznie wykonywanie akcji wraz z innymi ustawieniami. Na przykład każdego dnia o godzinie 15:15 tworzymy punkt kontrolny. W akcjach ustalamy, jaki program wraz z poleceniem utworzy naszą migawkę systemu. W zakładce Warunki zostawiamy wszystko odznaczone i wracamy do głównego interfejsu harmonogramu zadań. Widzimy, że zadanie to jest aktywne i powinno swoją funkcję wykonywać codziennie o 15:15. Tutaj również możemy modyfikować swoją akcję, ustalając inne parametry przez dwukrotnie kliknięcie myszki. Określę teraz częstotliwość tworzenia punktów systemowych przy każdym zalogowaniu się do komputera przez dowolnego użytkownika, zostawiając resztę konfiguracji bez zmian. Uruchomię komputer kilka razy i sprawdzimy listę punktów dotychczas utworzonych. Uruchamiając teraz narzędzie przywracania systemu, możemy za jego pomocą wybrać jeden z utworzonych punktów zapisanego stanu komputera, który, cofając nas w czasie, aktywuje ustawienia systemowe z tego wybranego okresu czasu. Na liście znajdują się pozycje ułożone chronologicznie, zaczynając od najnowszego utworzonego punktu. Na ostatnim wierszu znajduje się punkt utworzony ręcznie na samym początku filmu. Potem o godzinie 15:15 wywołany przez harmonogram zadań, a następnie zmodyfikowane to zadanie również tworzy punkt zaraz po uruchomieniu komputera. W międzyczasie Windows Update wykonał dwie aktualizacje systemu i również zostały sporządzone kopie konfiguracyjne systemu sprzed każdą z wykonanych aktualizacji. Widzimy, że tworzenie punktów kontrolnych działa poprawnie i w każdej chwili możemy się do jednego z nich odwołać. Wystarczy wybrać go z listy i w dalszym kroku zatwierdzić chęć cofnięcia zmian konfiguracyjnych systemu do określonego dnia i godziny. W przypadku, kiedy nie możemy dostać się do swojego pulpitu, należy uruchomić narzędzie przywracania systemu za pomocą zaawansowanych opcji odzyskiwania. Po zalogowaniu się na konto administratora otrzymamy dokładnie tę samą listę utworzonych punktów, jaka widocznie była bezpośrednio z środowiska Windows. Dla przykładu powrócę do ustawień zapisanych w pierwszym wierszu i po dłuższej chwili powinniśmy otrzymać komunikat o pozytywnym ukończonym procesie.
Następnie po zalogowaniu się do systemu otrzymamy na przywitanie kolejne okno dialogowe z taką oto informacją. Pomimo poprawnej konfiguracji w wykonywaniu zadania przed chwilą utworzonego w harmonogramie zadań, przywracanie systemu może nie tworzyć punktów ratunkowych więcej niż 1 na 24 godziny. Jest to ograniczenie przez Windows, które możemy wyłączyć poprzez dokonanie zmian w edytorze rejestru systemowego. W kluczu tym ustalamy wartość na 0 i pozbywamy się ograniczeń. Jeżeli korzystasz na co dzień z Windows Defender, to możemy wymusić tworzenie punktu kontrolnego przed rozpoczęciem skanowania w poszukiwaniu wirusów na komputerze. Opcja ta może okazać się bardzo pomocna w przypadku instalacji złośliwego oprogramowania, które zapewne doprowadzi do niestabilnego funkcjonowania systemu. W edytorze grup lokalnych otwieramy szablon o nazwie Utwórz punkt przywracania systemu i zaznaczamy włączone. W przypadku użytkowników Windows Home udajemy się znów do edytora rejestru systemowego i tam w odpowiedniej ścieżce tworzymy klucz Disable RestorePoint, ustalając dane wartości na 0. Udostępniając nawet 1% przestrzeni na swoim nośniku danych, tworzysz sobie możliwość powrotu do stabilnie działającego systemu po wywołaniu nieoczekiwanej awarii komputera. Jest to bardzo użyteczne, wbudowane narzędzie dostarczane do każdej wersji Windowsa, z której warto korzystać. Dzięki za subskrypcję, łapę i do zobaczyska.